Witam, witam. Znowu wypad yy, po pracy. Taki maks trzy godzinki, dopóki się nie ściemni. Yy, jestem w następnym lasku za tym młodnikiem, gdzie przedwczoraj wykopałem krzyżyk. Dzisiaj w nocy trochę dowaliło, minus pięć, także ciężej się kopie. Yy, już trochę śmieci wyszło. Teraz taka rureczka. Nie wiem, czy mogła być to lówka do papierosa. O, taki fancik. Sygnał obok, dosłownie pół metra. Jest kula ołowiana na dzika, tak zwana breneka. Tutaj fajnie widać wzdłuż, jak szła miedza między polami, albo stara droga. To są tak jakby dwa rowki. Być może była droga pomiędzy polami. No i tu widać, jeden lasek się kończy. Tutaj zaczyna się taki rzadszy. Ogólnie bardzo, bardzo ładny teren. Fajnie. Nic. Ubieram słuchawki, lecę dalej. No i jest pierwsza monetka. Zaczynamy od Weimaru, co nam dobrze wróży. tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. O, mennica J. O, to jest rzadsza mennica. Nie pamiętam, czy to jest Stuttgart. Nie pamiętam. A przed chwileczką wyszedł taki kalesoniaczek. Nic. Lecę dalej. Coś słabo dzisiaj z monetkami, ale był sygnał i wyszło coś takiego. Z początku myślałem, że to yy, dupka od łuski, ale po oczyszczeniu nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
Sygnał był sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. A, wyostrz ładnie. I wyszła taka obrączka. O, szpadel zjeżdża. Kurczę, nie chcę wyostrzyć. Dziadyga. Przetrę delikatnie. No, całkiem ładna obrączka. I wygląda na sreberko. No, bardzo malutka. Tak się prezentuje na moim paluchu. Malutkim. Bardzo malutka. O, doczyszczę w domu, zobaczymy, co to jest. Sygnał sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery. I mamy drugą monetkę. Już widzę Weimar. Będzie fenolek. Tak, jedyneczka. tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Jest stały sygnał siedemdziesiąt pięć na dwudziestu centymetrach. Także spróbuję. Może będzie coś ciekawego. Oho. Jednak będę musiał trochę powalczyć tutaj. Musiałem okopać yy, korzeń. No i wyszło prawdopodobnie opakowanie po prezerwatywach albo jakiejś innej maści. Później sprawdzę w domu. Kolejny mniej ciekawy krążek. dziesięć feningów Cesarstwo Niemieckie tysiąc osiemset siedemdziesiąty szósty. To ten rocznik, co pięćdziesiąt feningów wyszło sreberko. Dawno plomby nie było. No i jest. Jest ołowiana plomba. I jest napis. Breslau. Wrocław.
Zapalę latarkę. Może będzie lepiej widać. No, na bank Wrocław. No i fajnie. No i dotarłem do miejsca, gdzie Maciek w lecie e, trafił trojaka Augusta trzeciego Sasa. Co prawda monetka złamana, dwie trzecie, ale to i tak super numizmat, który praktycznie tutaj na, na Śląsku Opolskim e, nie wychodzi z ziemi. Także super strzał. Pośmigam tutaj troszkę po tych górkach i będę powoli wracał. Szkoda, że nie widać, jaka już jest szarówa w lesie. Bo niestety kamera rozjaśnia. No ale jest. Jest moniaczek. O, dwójeczka pruska. Przetrę. Trochę, trochę obrośnięta. Jak na tutaj te piaseczki. tysiąc osiemset czterdziesty czwarty? Chyba tak. Nic, lecę dalej, bo noc mi zostanie tutaj. To będzie chyba fant dnia. <laughs> Masakra. Na samej powierzchni. Żelazko na duszę. I kto to będzie teraz taszczył? A jeszcze taki kawał. <laughs> Ale czad. Muszę poszukać, bo gdzieś mam chyba jedną czy dwie dusze znalazłem. Będę miał do kompletu. <laughs> Ale fancior. Kurde, chyba z, z dwa kilo waży. Mega, mega. <laughs> No naprawdę. No i dotarłem bezpiecznie do auta.
No i tradycyjnie podsumowanko. Zapalę latarkę. O, tyle wyszło śmieci. Wiadomo, tubki. Oryginalny Polmos. Dzisiaj pięć monetek. Słabo. No ale jest, jest biżuteria. Nie wiem, czy to jest srebro. Chyba nie. Chociaż może. Nie widać puncy. No i chyba fant dnia. Żelazko. <laughs> Żelazko na duszę. Na sam koniec. Praktycznie gdzieś z dwieście trzysta metrów od, od auta. Fajny fancior. Na pewno wyczyszczę, nie wiem, wypiaskuję. Dorobię rączkę. Na pewno nie wyrzucę na złom, bo fajny fancik. I najważniejsze, że znaleziony przeze mnie. Także super. No i koniec. Pozdrawiam Was wszystkich. Do zobaczenia na, na następnym wypadzie. Yy, na weekend zapowiada się wspólny wypad z Detekto Duet. Także będzie wesoło. W większej grupie. No i, no i tyle. Także miłego wieczoru Wam życzę i do następnego. Hejka.